Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam.
Proszę księdza, z takim zapytaniem. Z taką, można powiedzieć, ciekawostką, bo usłyszeliśmy tutaj od pewnego miejscowego pijaczka, iż przed wejściem Rosjan w czterdziestym piątym do Walimia, e, usłyszeliśmy taką historię od niego, że w miejscowych kryptach e, pastor ukrył tutaj rzekomo skarb, złoto.
Proszę bardzo.
Czy jest to prawda?
No, krypty są fajne pod tym, pod, pod naszą wieżą kościelną. Są tam zinwigilowane te krypty. Są trumny, właściciele leżą, ród Cedliców leży, no ale panowie o skarbach nic mi nie jest wiadomo.
A czy zechciałby ksiądz nam pokazać te krypty?
No, mogę, nie? Mamy chwilę czasu, to jeszcze pójdziemy. Zamknę tylko plebanię, możemy się udać do krypt.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
To chodźmy, proszę. Proszę sobie wejść.
Tak, tak. Kompletna chlapa, słuchajcie. No. Nic tu nie znajdziemy. Jest już posprzątane.
To už je úplně rozbité, ale tady.
Ksiądz miał rację.
Tu nic není. Hm. To je prázdné. Oh,
Same ciała, buty.
Nic stary tego.
Nic, chłopaki, wychodzimy.
No.
Nic tu po nas, idziemy.
No. O, nic to zdarzyło. Szkoda, że tam nic nie było.
No faktycznie nic tam nie było.
No.
Dziękujemy księdzu za pomoc.
Dziękujemy mocno.
Chciałem pomóc, drodzy panowie.
Dziękujemy bardzo.
To, co jest, pokazałem.
Z Bogiem.
Z Panem Bogiem.
Nic nie było. Ja, ja będę go widział, to mu powiem.
Szkoda.
Szkoda czasu tylko. O, o, jedzie.
Prázdne truhly.
Ej, ej, facet, chodź tutaj, siadaj.
Co tam?
Słuchaj, wczoraj dostałeś piweczko, fajeczka. I co? Oszukałeś nas.
Byliśmy u księdza. Byliśmy w jakiejś, prawda, krypcie pod wieżą, ale nic tam żeśmy nie znaleźli.
Prázdne truhly.
To nie jest takie proste. Dziadek był chłop morowy i to, co mówił, to mówił prawdę. A jak mi nie wierzycie, to ja wam pokażę, jakie fanty mi jeszcze po nim zostały. Poczekajcie. A to trzeba plebana przydusić, ale poczekajcie na mnie.
No to wiesz, no, uvidíme, co z toho bude.
Ciekawe, nie?
Ja już tutaj nikomu nie wierzę.
Co myślicie, że przyjdzie?
Nie przyjedzie.
Já si myslím taky, že ne.
Po mnie, panowie, słowo droższe pieniędzy. To są fanty, jakie mi dziadek o, po szwabach zostawił. Kupę forsy się znajdowało, dokumentów, o tu, hitlerowskie stemple.
Kurně, ale to je peněz.
U plebana to przyjeżdżał taki jegomość pułkownik wojska. I oni tam długo szemrali ze sobą o różnych ciekawych rzeczach. Idźcie jeszcze raz do księdza i go tam przyduście zdrowo, bo on wie, co i jak. Tam pójdziecie, to będziecie wiedzieć. A ja nie kłamałem, sami widzicie.
No to jsem zvědav teda.
To co, pójdziemy jutro do niego?
Ale już myśmy byli, co i to?
No ale jak go przyciśniemy, może nam coś więcej powie. Może gdzieś jeszcze jest jedna krypta, może jest ukryta. Tego nie wiemy.
W sumie masz rację, jak już tu jesteśmy, to dokończmy tą sprawę.
Może warto by było, co?
Já myslím, že to ještě jednou zkusíme teda. Ale musíme mu pořádně.
Przycisnąć go musimy. To co, chłopaki, idziemy, nie?
No to już z rana się umówimy i pójdziemy do plebana.
Je to zajímavé, no. Škoda toho, aby jsme to nějak...
Słuchaj, przedstawił dokumenty. Dałem mu jeszcze jedną szansę.
A.
Szczęść Boże!
A, szczęść Boże, po raz kolejny się
Bože.
Witam.
spotykamy. Witajcie panowie, szczęść Boże.
Bože.
Proszę księdza, jeszcze raz przyszliśmy do księdza.
I bardzo się cieszę.
Chcieliśmy zapytać, czy gdzieś jeszcze tutaj jest jeszcze jedna krypta, ewentualnie jest zamaskowana.
Jeszcze jedna.
Chcieliśmy się dowiedzieć. Po prostu jesteśmy ciekawi tego tematu, chcemy drążyć go dalej.
Czy ksiądz może coś słyszał, ktoś coś mówił?
Był kiedyś, sobie przypominam, pułkownik Wilczur.
Ano.
I on mówił, że kiedyś tam wchodzili w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych do krypt, wskazywał chyba nawet miejsce. Coś mi się wydaje, że mam zdjęcia, które on zostawił. Jak panów interesowało, to ja mogę poszukać tych zdjęć.
No moc krát děkujeme.
Tak?
Určitě.
To proszę bardzo, chwilę na ławeczce sobie usiąść, ja poszukam.
Dziękujemy.
Děkujeme.
Dziękujemy.
Panowie, udało się coś znaleźć.
Ano.
Mam kilka fotografii od profesora Wilczura, przeglądnijcie.
Dziękujemy.
Może się przydadzą.
To je ta krypta, ano?
Tak, to jest ta, ta krypta.
Mhm.
Przy jednym zdjęciu jest pan pułkownik Wilczur.
No ja wam powiedziałem tyle, co, co, co wiedziałem o tych kryptach. Myślę, że profesor Wilczur powie wam o wiele więcej. Tam powinien być telefon, na którym ze zdjęciu do, do profesora.
Ukaż, ukaż.
Zadzwońcie, panowie.
A, no je tu, je tu.
To dziękujemy bardzo księdzu.
Dziękuję moc krát.
Bardzo się cieszę, że mogłem coś pomóc.
Z Panem Bogiem.
Z Panem Bogiem, powodzenia.
Z Panem Bogiem.
S panem Bogiem.
To co, chłopaki, dzwonimy do pułkownika.
Zavolej mu, uvidíme, co řekne.
Dzwonimy. Dzień dobry, panie pułkowniku. Sapa Michał z Gór Sowich dzwonię. Dostałem telefon od księdza proboszcza z Walimia, z, z kościoła. Chciałem się zapytać o jedną rzecz odnośnie krypty, która jest pod wieżą. I jest panu znane jeszcze inne wejście do, do krypty, czy w ogóle się znajduje tam jakaś krypta? Tak? Tak, jest, jest, znajduje się jeszcze jedna. Obok drzwi kościoła jest okno wentylacyjne, do którego możemy się dostać.
To co?
Także, tak, tak. Dobrze, to dziękuję panu bardzo. Jak coś znajdziemy, to się odezwiemy jeszcze. Do widzenia, panie pułkowniku. Słuchajcie, jest jeszcze drugie wejście, tak jak mówiłem, od szybu wentylacyjnego obok drzwi.
To co?
A zítra tam jdem?
Idziemy.
Idziemy.
No tam jdem?